Ja?
No.
Kurde.
A nie, on jest detektywem.
A to jest detektyw przecież.
To rzeczywiście może jednak
No nie, no właśnie.
No nie można detektywów zabijać.
nie.
Detektywów się nie zabija, geniuszki.
Ale sekretne przejście.
No detektyw może otwierać, nie? Chyba też.
To.
Hmm.
Nie, to są zwykłe przejścia.
Hmm.
U, u.
O Boże, jak mnie wystraszyłeś!
Wow.
Bloody!
Jak cię kręcę! Jak mnie wystraszyłeś!
Po co mi, czemu do mnie strzelałeś? Przecież byłem za tobą.
Bo, no bo wystraszyłeś mnie!
Kurde.
No przecież nie strzelałem
Jejku.
A gdzie wy
do ciebie.
No dobra, ale ja odwróciłem się i patrzę, ktoś jest za mną.
jesteście?
Ale ty jesteś dzisiaj lękliwy straszliwie. Ja cię chwi...
Leżysz!
Co?
<laughs>
Co ten Paweł zrobił?
Kto był zdrajcą?
Wbił tam, leży.
Ale Paweł,
I koniec.
No bo przeliczyłem, było nas trzech, tak?
ale Paweł miał przeczucie.
Chyba.
No. No tak, czterech was było w sumie.
No to jak wiedziałem, że, no jak wiedziałem, że ja nie jestem, Skynex już kiedyś był, no to...
Ej, zróbmy może na jednego traitora, będzie trudniej, bo w dwóch to nie wiem, czy nie za dużo.
<laughs>
Kurde.
No, zróbmy na jednego w sumie.
Ale Bloody, chciałeś mnie oszukać, że się przestraszyłeś. Ty oszukisto jeden.
Dwóch to łatwo im idzie coś, no nie?
No, dwóch jest za łatwo mają. A tak jak będzie jeden, to będzie musiał pomyśleć troszeczkę.
Nieprawda. Nie, właśnie fajnie jest, jak jest dwóch.
<laughs> Nie, nie. Koniec, skończyła się litość.
Tak. Nie krzycz na mnie.
Dobra.
Bladi, powiedz coś dla Pawła, bo on na mnie w ogóle, nie wiem, dyskryminuje mnie.
Ej, Paweł, nie ma tu dyskryminacji, to jest uczciwość przede
Nieprawda.
No właśnie, a nie
wszystkim.
Uczciwość.
tutaj.
Uczciwość, ten, no.
Zagazować dziewczyny! Zagazować!
No znowu za mną idzie, no nie, i teraz mnie znowu
Granat dymny.
Ej, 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 Paweł, bez dyskryminacji
zabije.
Bam.
proszę, dobra, pozostaniesz zamknięty w chłodni, jak będziesz dyskryminował.
Czekaj, gdzie jest dziewczyna? Gdzie jest ten?
Granat dymny.
Gdzie, gdzie? Czekaj.
Wiesz
No nie, tylko nie granat
Mam łom.
co, jak tak Paweł?
Kajtek, co to za
dymny.
Nie, nie,
nielegalne jeżdżenie tym
Chodź tu, mam łom
Paweł.
windą?
dla ciebie, chodź.
No, ja to jest na jedyneczkę.
Eee! No nie.
Dobra, masz farta, chyba tam jakaś strzelanina jest z tym.
Gdzie jest
Nie ma tu strzelani.
Ty!
strzelanina?
Oj tam.
Tu jest chyba zdrajca w tym pomieszczeniu!
Ojeju, co tam się dzieje?
Detektywa strzela.
Nie otwierajmy tych drzwi!
O.
O
O nie.
Ha,
kurde, coś jebło!
Zabił detektywa.
<laughs> Coś jebło.
<laughs> Coś jebło.
Proszę go zabić tam. Wbić i go zabić
Co tu się dzieje?
Ej, kto jest?
od razu.
Spokój!
Fuck!
Wow.
Jest, jest, ładnie,
Malafaka!
Bardzo ładnie.
ładnie.
Ej, nie, ja złej, złej broni użyłem kompletnie.
Drzwi.
Ej, gdzie jest jeszcze drugi?
Ale żeś teraz, ale żeś zamieszanie zrobił to Admiros?
No!
Po prostu.
Straszne rzeczy.
No.
A jeszcze jest drugi traitor.
Zabijesz mnie, zostaw mnie, nie zabijaj!
O, co to dwóch jest? Miał być tylko jeden!
No.
Ha!
Ale jest koniec rundy już i jest,
Już, już nie
<laughs>
można zabijać.
żyje, już umarł.
No, to miałeś farta.
No.
A.
Bo
Myślałem, że jest drugi jeszcze.
Przesuńcie się.
strachu tyle. O i dym jeszcze został, patrzcie.
No, w końcu jakaś amunicja.
Gazy, gazem wszystkich.
Mhm.
Gazu do gazu.
Przesuń się. Do gazu wszystkich.
No.
Dobra, teraz tutaj ja jestem detektywem, tutaj patrzymy Skynex,
No, przynajmniej teraz jestem niewinny. Dzień dobry.
Boże, co to za wybuchy już tutaj?
co robisz.
Czemu
Wow!
Wow, wow,
Co
ktoś rzucił tu granat w
wow, wow, wow.
się stało?
samym początku? Ja się pytam.
Co to tak rzuciło? Całym samolotem rzuciło.
<laughs>
Ej, co ty mnie bijesz? Ej, spokój!
Co, co się dzieje?
To on, to on wysadził.
Paweł strzela!
No bo Paweł zawsze jest taki, że on
Ja nic nie wysadziłem!
Nie, nie.
wszystkich strzela.
Plaga wysadził.
Nie ty? Kto, kto?
Ej, no proszę was, no kurczę, jeszcze nawet nie
Trzeba zabić Pawła, bo on to nie wiem.
Nie.
zaczęliśmy, a wy już wysadzacie tutaj
Pawła trzeba
No ale kto w końcu
wszystko.
zabić, bo on do mnie
wysadził?
Nie, jestem normalny.
strzela bez powodu. Ta, normalny jesteś, fajnie.
Plaga, specjalnie mówisz.
Nie no, Paweł to po prostu dyskryminuje nawet ciebie, Plaga.
Jak ty mi chciałeś zabić.
Nie, ci nie dyskryminuję.
Dyskryminujesz
Co to za
Wszystkich dysk- on
kobiety i zabijasz flagi.
discrimination?
wszystkich tutaj dyskryminuje.
Ło,
Ej, ej, proszę was
Nie dyskryminuję.
Skynex, ratuj mnie.
państwa, to jest, to jesteśmy, jesteśmy w samolocie, dobra?
Nie, no co.
Czemu mnie wciągają drzwi, które są zamknięte?
Szanujemy się. Proszę nie robić agresywnych ruchów, jeśli ktoś nie ma jakoś dowodów.
<laughs>
Musimy, pamiętaj, że to jest detektywistyczna troszeczkę gra po prostu.
Kurde.
Właśnie.
I trzeba mieć po prostu za
Hmm.
Admiros uzbroił!
te.
Admiros uzbroił!
No i co?
Nic nie uzbroiłem, o Jezu,
Przecież każdy może uzbroić.
Zostaw go!
każdy może.
Każdy może, ej.
No zabij mnie, zabij!
Zabij!
Zabij niewinnego, a spłoniesz piekle!
Zabij go! Zabij!
Spłoniesz piekle!
Zabij!
No i spo...
Zabij!
no i mówiłem, że spłoniesz piekle.
Co się właśnie stało, bo ja nie wiem.
Brawo, Paweł, brawo.
Co?
Brawo, Paweł.
Gdzie wy
Świetny
Wygrałem?
jesteście?
detektyw z ciebie, nie ma co.
Najlepszy detektyw, zabija niewinnych.
Każdy to może kliknąć przecież, łebie ty.
O, cześć.
O.
Ale wygraliśmy, jest!
<laughs> Koszt, moim kosztem, ale wygraliśmy.
Kto był? Kto to był?
Znaczy aktywować każdy może, ale wiesz, nikt nie aktywuje normalny, żeby tutaj zrobić.
<laughs> No ja aktywowałem.
<laughs>
Ej, zginąłem. Ktoś mnie trochę zabił.
To był Skynex.
No, trochę bardzo.
To ja.
Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego mnie zabiłeś.
Ja nie zrobiłem.
Mm.
E, ja się czuję trochę, trochę martwy się czuję teraz przez ciebie.
Jesteście źli. <laughs> Martwy.
Ale to było
<laughs>
Troszeczkę.
smutne po prostu.
Bardzo smutne, bardzo niefajne. Ja sobie idę prostą drogą.
Dobra, ja stąd idę, bo zawsze tu się jakaś sieka robi w tym pomieszczeniu. Ja się pytam, jeszcze czterdzieści raz się pytam.
No, też zawijam.
Jak się dostać do sterowni? Nie, idziemy.
No czemu te drzwi nie chcą się otworzyć?
Admiros, chodź do sterowni,
Ło!
O!
No
pójdziemy.
Idę.
odsuńcie się ode mnie, no.
Kurde, granat dymny!
Ja.
Bam!
Dlaczego ona strzela?
Jezu, czemu to się za...
O!
To na pewno ona! To ta!
No jak zwykle, no i jak zwykle tutaj Paweł,
Na stówę!
Rzućcie jej granat!
to nie wiem.
<laughs> Rzućcie jej granat.
Na stówę! O, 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 tu już ktoś.
Życie i grana.
Proszę tam on brak, proszę nie robić dyskryminacji.
Zostawcie mnie.
To jest elegancki odcinek.
Kolacji też nie róbcie.
Tak jest.
Nie jest elegancko, bo tutaj
Hmm. No, ani innych dywagacji.
Właśnie. Dobra,
Też
już wszystko tutaj
Admiros.
nie róbcie.
Paweł zepsuł.
Nie, no nie, nie mogę, muszę to przejść.
Skynex, idź
Nic nie zeps...
Jestem ciekaw, co to jest.
mi stąd.
Zabij go, Lewi.
Nic nie zepsułem.
Nie daj, nie daj sobie tak
Ej, Admiros,
O, jest Bloody.
ten, dmuchać w kaszkę.
otwórz to, proszę cię.
Zabij go.
Nie, nie będę zabijać, bo ja nie jestem taka jak on.
Zabij go.
Nie da się tego otworzyć.
Ja jestem ułożona.
No musi coś dać. Dobra, Admiros, zrobimy to.
Kilim go.
Cicho, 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 dobra, zrobimy to sprytnie, cicho.
Jego poukładaj.
<laughs> Jego poukładaj.
Dobra.
No.
Mhm, mhm.
Dobra.
Ej, co tam
No Paweł, no idź
A!
się dzieje?
stąd, nie, idź. Ja nie chcę umierać,
Jakieś tajne plany.
Okej.
proszę. Nie goń mnie.
Ustaw się.
No, no.
Czekaj,
No nie goń
Dobra, jestem.
przeładuję tylko.
mnie.
Dobra, Admiros,
Tylko przeładuję jeszcze.
Plaga,
Dobra.
teraz patrz, ile tu jest przycisków.
weź go, Plaga,
Dobra, dobra, dobra.
Jeszcze jeden nabój dam tutaj.
proszę.
<laughs> Wszystkie przyciski
Plaga, uratuj.
Ej, patrz,
Gdzie ty
posprawdzajmy.
Jeszcze jeden nabój
jesteś?
otworzyłem.
O!
Ło, ło, ło.
On za tobą, popatrz, on za mną
Ja coś tu
Ej, to jest wieżyczka
idzie.
powciskałem.
O
Wow, wow!
latająca.
Jezu!
Ktoś wysadził.
Co się stało?
Nie.
Tam coś
Co to robi?
Nie wiem.
się stało.
Ej, to może my to robimy im?
Co tak rzuciło?
Aha, to jest takie...
O, tu
Aha.
Co się tam dzieje na górze?
jest przejście jakieś.
Słyszeliście, Skynex powiedział ratunku, ale tak niespecjalnie się przejął.
Dobra, włączyliśmy wszystkie generatory!
To musi być on.
<laughs> Lecimy!
Zabijcie go! Zabijcie go!
Niespecjalnie się przejął, no rzeczywiście.
Nie.
<laughs> Powiedział ratunku, ale nie przejął się.
<laughs> Świetny powód do zabijania ludzi, no. Niespecjalnie się przejął.
Ej, a to można wyłączyć, co nie?
O, o,
Hmm.
Można wyłączyć.
o!
Oho, uwaga, bo tu Paweł za nami biegnie.
Jezu, tutaj wszędzie są jakieś rzeczy. Paweł, no weź!
Ja to zabija przez
Hmm.
Ej, oni
ścianę.
Paweł jest w ogóle jakiś podejrzany.
razem chodzą! To
Hmm.
On cały czas chodzi.
na pewno dwa traitory są.
Dobra, zamknięte.
Paweł to jest mordodziciel.
Przecież już nie ma dwóch traitorów.
Ej, tam dwa, dwa traitory
Dobra, Admiros, no nie wiem, co się zmieniło w
Paweł, ja cię zabiję.
pewnie są.
sumie.
Nie ma już dwóch traitorów.
Nie wiem, no nie wiem, czy
Nie!
O kurde, masakra tu jest!
aktywowaliśmy coś, ale nie wiemy.
A, kamerki strzelają!
A!
Gdzie?
Bo my te...
Wow!
Bo my
O nie!
Strzela do tego!
wszystkie działka aktywowaliśmy.
Kto to? To jest traitor.
Pierdziele.
Długa historia! <laughs>
No.
A nie, no czemu we mnie strzelasz?
Czekaj.
Nie
Dobra, Admiros, zostańmy tu po
<laughs>
strzelaj we mnie!
prostu i
Dlaczego we mnie
Ej, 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 tam są!
rozkoszujmy się tym.
strzelasz? Co się dzieje?
No, mamy, mamy działko, mamy sterownię.
Strzelają. Co to miało
O, widzisz, kurde.
Co?
być?
Ej, a zobacz na to!
Niewinni wygrali?
Patrz!
Ło!
Musi jakieś wejście być, Admiros.
Czemu ja umieram bez powodu? Powiedzcie
No.
Admiros!
Rzuciłem granat!
mi.
Ej, szukamy wejścia tajnego,
Co?
Z
dobra?
Kto był zdrajcą?
chłodni, jestem pewien, bo z chłodni chyba się da.
A czemu?
No, kobieta jak zawsze.
Ale czemu ja umieram bez powodu? Wytłumaczcie mi to.
Dobra, poszukamy, poszukamy tego.
Pośliznęłaś się może.
Admiros, poszukamy.
Ja nie robię nic złego, a wy mnie
No, koniecznie.
A kto był zdrajcą w końcu?
zabijacie. Ja byłam i ja nic nie
Ja.
No i widzicie?
zrobiłam.
Widzicie,
No widzisz,
No.
mówiłem, mówiłem.
Paweł? A mówiłem zabić ją.
Dobra, Paweł.
Pierwszy, pierwszy strzał jest najlepszy.
Paweł, jesteś, jesteś okropnym człowiekiem. Powinieneś
Jesteście...
Naprawdę.
wylecieć z samolotu na zewnątrz.
<laughs>
Paweł, ej, Paweł do chłodni!
Aha.
Paweł do chłodni! Paweł do chłodni!
Padaj.
Tak, jestem za tym.
Do pieca.
Paweł do
Do
Ej, ja teraz jest...
chłodni!
chłodni.
Paweł, Paweł, masz natychmiast iść! Coś...
Co się stało?
Boże.
Paweł coś
Już tam
Co się stało?
tam broi.
atakuje.
Nie, ktoś znowu zaatakował, już ja stąd idę.
Żyję, żyję, dobra, spokojnie.
Nie, no proszę nie
Paweł broi.
Wam to nie wolno ufać.
używać granatów!
Admiros to zbój, który niszczy telewizory.
Dlaczego?
Paweł to
Ta.
Co?
wszystkich tutaj
Dobra, Admiros, znalazłeś,
Nie, w życiu nie zniszczyłem.
dyskryminuje.
Admiros, szukaj tych tajnych przejść. Gdzie jest te
Patrzcie, narysuję
No
tajne przejście?
wam uśmieszek.
szukam.
Przez chłodnie? Niemożliwe, nie może być przez chłodnie, niemożliwe.
Patrzcie. Pyk, pyk.
No jestem prawie pewien, że z chłodni się da.
Co tu się dzieje?
Nie, nie może to być przez chłodnie.
Uśmiechniętą buzi buziczkę na, na ten narysowałem.
Nie zabijaj tej szyby.
Musi
Tu druga.
A teraz nie mogę znaleźć chłodni w ogóle.
być jakieś inne przejście.
To jest najlepsze.
O,
Co tu się dzieje?
Musi być jakieś inne przejście.
bardzo ładnie.
Ktoś tam strzela.
Ktoś zabija szybę?
Ja strzelam, patrz. Pyk, pyk.
O, patrzcie, tu można ten
Chłodnia, chłodnia jest
To plaga jest!
Eee.
nisko.
Plaga jest zdrajcą!
bagażownię otworzyć.
Rzućcie mu granat!
Ta, łeb masz jak zdrajca.
Ej, puśćcie Pawła do chłodni, niech się nauczy trochę posłuszeństwa.
Ale jestem dete- detektywem jestem!
No.
Detektywem jestem, zostaw mnie.
Do słaby się detektyw, chłopie.
Zabijmy go, bo tutaj...
Będziesz w następnym se sezonie tych Malanowskich i partnerów, chłopie,
I co, żegnaj Skynex na zawsze.
Hmm.
Nie wyjdziesz
jak będziesz takim detektywem.
Żegnaj.
tamtędy, haha, głupcze.
Poważnie.
Kto tu jest?
No, Admir, a nie, Admiros
Tak jest! Kto tam jest?
Bloody, o.
nie.
Jak nie wyjdę, patrz, wskoczyłem.
Paweł do chłodni natychmiast. Zostanie zamknięty z traitorem,
Kto tam jest?
Huh.
z traitorem tym.
Kto tam jest? Traitor, traitor Admiros tam jest.
Rzuć im, ej, rzuć, dawaj, rzuć im taktyczny granat.
Bloody, chodź.
Tak, rzuciłem!
Ej, ale ja wyszedłem, Bloody, patrz tu.
Uwaga, rzuciłem granat!
Jest! Wlazłem! Wlazłem tam, na chłodni.
Usuń się!
No ja też.
O, Skynex.
Rzuciłem granat, usuń się!
Ło. Ło.
A,
Usuń się!
Ale to jest zapalający!
a, płonę! No nie wierzę, jesteście głupcami po prostu.
Co jest z traitorem?
Nie.
Ale wy jesteście głupi, ja cię kręcę.
Co tu się dzieje?
To było dobre.
No.
To było akurat niezłe całkiem.
O, patrzcie!
I co, ej, co, i co, ej, Admiros prowadzi to gdzieś?
No, ale to to prowadzi na wyjście z drugiej strony.
Można wyjść z chłodni.
No.
Prowadzi to, a, ale co? O, znalazłem drugie wyjście, faktycznie.
Blady jest... O, Admiros.
Tu jest, tu możesz
Kurde, ter teraz nie
No.
wejść do chłodni.
mogę wskoczyć.
Cześć, Paweł.
I co, udało się wyskoczyć? A, udało się wam. No faktycznie jest takie
No. No nie ma
Dobra, dobra, dobra.
wyjście, no.
tutaj nic.
Ej, to bez sensu.
No ja, tu, ja tutaj musiałem
Ja myślałem, że znaleźliście
Detektyw Paweł, zaraz to
uciec przed granatem,
jakiś sekret, a wy nic nie
rozwiąże, zaraz rozwiąże
teraz nie mogę wyjść.
znaleźliście.
zagadkę. O.
Sekret chłodni.
To nie? Hmm.
<laughs>
Detektyw Paweł rozwiąże zagadkę.
O! Nie, nie, może tędy. Nie, chyba nie jednak.
O, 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 tam się strzelałem gdzieś.
O.
No bo coś wybuchło.
Hmm.
O, ja czuję, że to był Plaga.
No, oczywiście.
No, to mógł być w sumie plaga.
Znowu rzucił granata.
Pierwszy usłyszał wybuch. To musiał być on.
Hmm.
No, mógł być w sumie, mógł być w sumie ten.
Oczywiście.
Ojej.
Hmm.
Na pewno?
Gdzie jest Lewi? To pewnie ona.
Zamknęłam się w chłodni. Nie, to nie ja.
Zamknęła się w chłodni, no nie.
W chłodni się zamknęłaś?
Zamknęłam się... Tak.
Na pewno ona.
O.
Czemu? Czemu tak?
Nie, nie spodziewałam się tego. A dobra, już wyszłam.
Trochę dziwne to było.
Już, już wyszłam.
O.
Spoko. Plaga!
Co tam? Ja tu ci pilnuję, żeś się nie zamknęła w chłodni.
No, ale jakoś nie wpuściłeś mnie, gdy się zamknęłam.
Tak, tak. A później ją zabijesz.
Oczywiście.
Jak możesz?
Nie! Jakbym chciał, to bym już da dawno ją zabił. Jestem niewinnym
<laughs>
Kim
niewiniątkiem.
Ty
Dobra, musimy się
jesteś?
nie jesteś taki jak Paweł, więc dobra.
wszyscy naradzić. Musimy się wszyscy naradzić. To jest jedyny sposób.
Zbierzmy się wszyscy w jednym miejscu, ja was zabiję.
Tak.
Co?
Spotkaj...
Nie.
Biorę C
Proszę się...
Co?
cztery i spotkajmy się w jednym miejscu.
O kurde, co ty zrobiłeś?
<clears throat> No gdzie się spotkajmy?
Detektywie, co ty zrobiłeś?
Kto zamknął to?
Ej,
Co ty zrobiłeś, detektywie?
Oho, oho.
O nie!
winda, co jest windą?
Ktoś tu chce zaraz coś mnie zabić!
Wow!
Nie.
Skynex?
Cóż to było? Coś wybuchło.
Kto?
Skynex, co ty tu knujesz?
To ty!
Ja chcę jechać windą.
No, Skynex, co ty knujesz?
Patrz!
Ja nic.
O!
To, to, czemu
Strzelił ktoś do mnie.
Strzelił!
jesteś?
Strzelił!
Co się dzieje?
Rzucił granat!
Z tyłu ktoś strzela.
Rzucił granat! Uwaga!
Wow!
Plaga jest traitorem.
Nigdy się tu do mnie nie dostaniecie!
Ja nie jestem traitorem.
No jak to nie? Po co do mnie
Ja nie rozumiem.
Widziałeś?
strzeliłeś?
Żeby was spanikować troszeczkę.
Wow!
Łoho!
Jezu.
To nie ja, to nie ja. Mnie tam nawet nie było.
Co tam się dzieje? Wszędzie się jara, ej!
Palam się, palam się, kurde, palę się.
Co tam się wszędzie...
Palam się.
Ja.
Ale genialnie po prostu.
Przesuń
Może
Nie pa
się!
to Paweł jest?
palałem się trochę.
Nie, Paweł jest detektywem
Ej, schowajmy zwłoki do
Ojej,
Nie, wow,
chyba.
windy.
dalej się palam.
jej, jej, palę się.
Hmm.
Wszystko się pala.
Tu, tu, tu.
Hmm.
Nie, idę stąd, bo Paweł na mnie patrzy.
Paweł, Paweł jak patrzy, to trzeba uciekać.
Prześwietlę cię, prześwietlę cię.
No nie patrz.
Ja chowam się do kibelka. Dziękuję, do widzenia.
Prześwietlimy Lewi.
Dobra, jeszcze tylko trzydzieści sekund
A,
Jak mnie
niecałe.
prześwietlamy.
zabijesz, jak mnie zabijesz jako detektyw, to...
<clears throat> Powiem ci tak. No nie, w sumie racja.
To w sumie słabo, nie?
Hmm. W sumie dziwnie.
Odsuń się stąd.
Bladii jest traitorem, ha!
Jeżeli, Lewi, jeżeli nie jesteś traitorem, to odblokuj to.
Nie wiem jak.
Ten drzwi odblokuj.
Co?
Ja jestem detektywem, nie mogę ci zablokować, ten, wystrzelić.
O!
Ale co? O
Hmm.
No tam, ten, ten zamek tam, bo świeci na czerwono, weź to tam zrób.
czym mówisz?
Ale co ona ma zrobić?
No ja nie mogę.
Może, o, dobrze, dobrze, ładnie.
Właściwie to nie wiem, o co chodzi, Paweł, do końca tak. <laughs>
Nie, bo drzwi były do, do odpalenia, że mogą wybuchnąć, wiesz?
Ja idę do kibelka
Aha.
Tak?
na, na swoje potrzeby.
O!
Hop, dziękuję.
Admiros, to ty tam nie klikaj.
Wyłączyłem, wyłączyłem.
Pryku, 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 pryku.
No, widziałem to.
O,
Jej,
Wygraliśmy! Jest!
co to było?
wygraliśmy.
Kto to był?
Przetrzymaliśmy!
Poświęciłem się.
Przetrzymaliśmy ich. Traitor! Traitor!
No niestety, trochę mi nie wyszło.
Ha!
Ej, ale z tym zamknięciem drzwi to był
Ło.
Fuck!
fajny plan w ogóle. Podobało mi się.
No, świetny plan.
A się tam zamknąłeś
Podobało mi się.
Nie wiem, o co
ładnie, kurde.
Fajna, fajna mota była po prostu.
chodziło, ale...
Ech.
Ale no nie wyszło. Nie wyszło tak jak chciałem. No nic, trudno. Ej, Admiros, dobra, idziemy dalej szukać sekretów yy, dostania się do centrum.
Ej.
Dobra, tylko gdzie? Gdzie chcesz teraz szukać już?
Granat dymny!
Musi być gdzieś tu gdzieś na górze, chodź za mną.
Granat dymny!
A może właśnie gdzieś na dole jest?
Granat dymny!
Granat dymny!
Nie, raczej nie.
Granat dymny!
Co nie, tak mi się
Granat
Nie.
wydaje.
zapalający!
Nie!
No nie
Uciekajcie!
Zapalający to jest
widać teraz.
Uciekajcie!
B!
Zapalający poleciał!
Gdzie?
Ej, ludzie!
No tak.
Coś tu, co jest grane?
Wow! Wow! Spalił mnie!
Ej, co jest grane?
Paweł!
Co?
Paweł!
Co?
Zabiłeś mnie prawie!
Ktoś drzwi zamknął.
Chyba granat. A.
Mam jedenaście zdrowia!
Gdzie drzwi?
No te drzwi ktoś tutaj zamknął.
To jest grane!
Ej, co jest? Nic nie
Co?
Ej, co, co wy robicie tam?
widać. Tu się pali.
Paweł mnie prawie zabił!
Co tu się dzieje?
Niepra... Wow, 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 tu się pali.
Pra... Paweł...
Ej, co tu się dzieje?
Jesteście
Wow!
Jaki granat wybuchł?
zamknięci. Jesteśmy zamknięci.
Zdrajcy!
Co tu się
Co tu?
Wow!
dzieje, pytam się.
Nic nie widzę.
Z was.
<laughs>
Ja pierdzielę, co się dzieje?
Zdrajczyki małe.
O, otwarte.
Wow! Mam
No.
O Jezus.
jedenaście zdrowia.
Wypuśćcie mnie.
Wyleczcie mnie.
Coś tu śmierdzi.
Detektywie,
Nie ma czym.
Coś
wylecz mnie.
Jesteśmy zamknięci już tutaj na zawsze w tej części samolotu.
tu jest nie tak.
Nie no, jak mamy, jest, jak jest z nami traitor, to może.
Ktoś coś zamknął. O, winda jest, patrzcie.
Jest winda w sumie.
Otwórzmy
Ej, traitor nas zamknął.
To co?
może drzwi.
Jest winda!
Ja sobie tutaj wciskam piętro jeden.
Aha, wszyscy do windy.
I teraz umrzemy.
Ja nie idę do windy. Dla mnie to podejrzanie.
I teraz umrzemy, bo coś traitor zrobi. Nie.
Powinniśmy na górę jechać.
Co tu jest? Admiros i Lewi. No, to jest podejrzane. De- detektyw.
A, Plaga, wiemy, że jesteś traitorem, ale masz tak mało życia, że i tak nas nie
To jest bomba?
On
Co?
zabijesz.
się, on się pewnie
Panie, to jest
Jaką bombę?
boi.
bomba! Co pan...
Jak ja mnie spalił ktoś na spawnie, chłopie.
Gdzie jest bomba? Ej, co ty robisz?
Co za
Nic
No bombę
strzelanie?
nie ma tu żadnej bomby,
dałeś!
<laughs>
głupku!
Ło, tam na górze.
Widziałem bombę!
No sam jesteś bomba! Żadnej bomby tu nie ma!
Łeb masz jak bomba, powiedz mu.
Czekaj, disco bolo bolo! Rzuciłem ci!
Ej, nie ma żadnej bomby!
O Jezu!
Granat! Wow.
Co?
Kogo ja zabiłem?
Co to było?
Ej, dlaczego robicie bez żadnych dowodów, zabijacie ludzi?
Kogo zabiłeś?
Ja strzeliłem tak na pałę i kogoś zabiłem w ogóle, nie?
No jak? To nie były dowody.
Tam była panika po prostu.
<laughs> Ej!
Może jak jesteście głup, głupcami po prostu.
<laughs> Paweł dostał bana!
Bana został.
Co?
I dobrze dostałeś, dostałeś bana, bo zabijasz bez powodu.
Kartofla rzuciłem.
No.
Jak bana?
Ja, ej, kartof...
Nie no, bo auto, jak a za dużo zabija niewinnych, to dostajesz automatycznego bana.
Nieprawda, nie zabijam niewinnych, ja
A.
No.
zabijam winnych tylko.
No, już możesz się dołączyć.
Rzeczywiście, właśnie widać.
No.
Widać Paweł właśnie.
No.
Zabiłeś niewinnego, ja cię kręcę.
Mnie to dwa razy chyba zabiłeś nawet.
Discompopulator, patrzcie. Uuu.
Zero dowodów i zabija po prostu ludzi.
Wow.
Od razu.
Bez, bez szacunku do życia w ogóle. W ogóle bez szacunku do życia.
Jaki szacunek?
O, Skynex tam zablokował.
W ogóle nie ma szacunku.
Skynex, przesuń się!
Halo.
Skynex jest... Ej, suwa, ja to załatwię.
E, Renumo... Ło.
<laughs>
Co?
No.
Co?
I problem
Wow!
Co to było?
rozwiązany. Był
To
Wow!
zdrajcą dlatego, że zatrzymał się i nie chciał się
zdrajca?
No.
ruszyć. To była oznaka zdrajcy.
Spoko.
Kto inny by nas blokował w tym pomieszczeniu wstępnym?
No, na pewno.
Tylko Skynex był do tego zdolny. A skoro to zrobił, to znaczy,
Morderca. <laughs>
Ja cię.
że zdradził. No, to skoro rozwiązaliśmy pierwszą zagadkę dosyć szybko, możemy się zająć teraz ważnymi rzeczami.
Rzeczy ważne i najważniejsze.
O nie.
Tak.
I mniej ważne też są. Tam dym jest w ogóle. Dym, dymiący
Dobra.
A znowu jestem detektywem.
jest samolot.
No nie, już nie rzucajcie tych zapalających.
Dobra, dobra, nie będziemy.
No jej!
No.
No nie, no nikt nie rzucił?
To jest disco! To nie jest zapalający.
To jest disco!
Disco!
To jest disco, impreza.
Co wy robicie?
Haha! Ale to jest eleganckie, podoba mi się ta łóżka.
Uuu.
No, fajne łóżeczka, fajne.
To nie, fajne łóżeczka, które się ruszają.
Ło, ktoś zamknął.
Uh.
Uwaga, ktoś zamknął.
Co jest?
O! Ktoś zamknął?
Ktoś zamknął.
Admiros, zobaczmy.
Dobra, wróćmy się. Może to ktoś jakiś...
Czyli traitor jest w tamtym pomieszczeniu.
Tam.
No, nawet dwóch pewnie.
O, tam ktoś zamknął.
Czyli są w tamtym pomieszczeniu.
Przede mną centralnie.
Wy, my was dorwiemy.
Da się tam jakoś dostać?
Dobra, Admiros, przejmujemy statek. Dzięki temu rozbijemy się,
Dawaj windę, dawaj windę.
<laughs>
załatwimy ich w zewnątrz.
Biorę już właśnie, już wołam ją.
Jedzie? Skąd wie, że jedzie?
Ta, jedzie, jedzie. No bo ją klikałem już wcześniej.
Dobra.
Musimy, Admiros, się dostać jakoś tam do przodu.
Aha, no dobra.
Tędy.
A już się nie da przecież dostać.
Oho, oho, coś tu wciąga.
Wiem, co tu trzeba zrobić. Admiros! Wiem, jak się dostać do sterowni!
Jest? Dobra.
To jest złożony mechanizm!
Idziemy.
No, tylko musimy... Potrzebujemy...
Musimy złożyć części!
No wszystkie kliknąłeś. Co?
Szukaj butli!
O, ty zdrajco.
Teraz załapałem, Admiros.
Nie wierzę.
No nie, na pewno się
Potrzebujemy...
Ej, ale tu
nie
Dobra,
nic nie ma.
domyślą.
przeszukaj samolot, potrzebujemy po prostu części.
To Paweł, Paweł, tak? Okej.
No nie, no nie. Jechałem sobie
Tylko że tu nie ma
Szukaj...
windą
żadnych części, to jest problem.
Szukaj składników.
i, i, i ten.
Muszą być gdzieś. Szukaj składników.
Przytrzasnęły mnie drzwi.
Serio?
Hmm.
Drzwi cię przetrzasnęły?
No. Drzwi mnie przytrzasnęły w windzie. Zginąłem.
Szukaj składników.
O.
Musimy, Admiros, znaleźć składniki, które ten. Oni są tam na ten. Chodź, szukaj, może tu będą gdzieś.
Oho, będzie akcja.
No ja już gdzieś indziej poszedłem, wiesz? Mnie już tutaj nie... O!
Poczekaj. Paweł!
O lewy.
Jezu!
Ło!
<laughs>
No i spoko. Nie, nie wiadomo, kto go zabił w ogóle, nie?
Po co taki krzyk?
Ale się wystraszyłem.
Nie, nie wiadomo.
Admiros, spotykamy się cały czas.
On tam krzyknął tak zachowawczo te, te Paweł, nie?
No.
To tak, to zawsze tak krzyczy, jak się boi, nie?
<laughs>
Na przykład jak gra w horrory, to jak wyskoczy jumpscare, to też krzyczy Paweł, więc nie, nie sugerujcie się tym wcale.
Paweł! <laughs>
No, nic.
Jak się boi, to zawsze tak krzyczy, nie? On wzywa po prostu, wiesz.
No, wie, nie sugerujcie się w ogóle.
Nie, jest, nie sugerujcie się tym, wcale.
Hmm.
No.
No i co? No i nic tu nie ma.
No rzeczywiście nic nie ma.
Szukam tych składników, szukam i nigdzie ich nie ma. Nawet jednego. Serio.
Oho.
Hmm.
Jakiś Paweł tutaj chodzi po tych
Cio!
rurach i tych innych magazynach. Co to jest?
Kurde, tu jest... Nie wiem, co to właśnie jest.
Wie. Co ty znalazłeś?
Co to jest? No nie wiem właśnie, co to jest tutaj.
Znalazłeś tak tajne rzeczy, że nikt nie wie, co to jest.
<laughs>
User in your channel timed out.
Wow.
Co tu się dzieje?
Roztajnione.
O, ktoś nam tutaj uciekł.
Chyba Bladiego, bo tak cicho w ogóle jest.
Tak, Bladiego.
No, <laughs> krzyknął głośno i go wyrzuciło. <laughs> No.
Halo?
Tu, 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 tu. Ej, co wy tak spokojnie tutaj se żyjecie? No weźcie się pozabijajcie trochę.
No bo to jest sobie... No spróbujemy cały czas, tylko że no... Nie wiem w
Oho.
Jestem zamknięty.
sumie. Ej, wyobrażacie sobie, teraz Blady do nas cały czas coś mówi, a jego nie ma.
Gdzie jesteś zamknięty? No, a jego nie ma.
Pewnie mówi.
Mówi, znowu mnie nie słuchają. <laughs>
Może tak być. Oho, winda dojechała na miejsce.
O, moja winda przyjechała. O, dzień dobry.
<laughs>
O! Jak ładnie się przywitał tutaj. No nie.
Nie no, spoko, nie?
O!
Bardzo fajnie. Nie chcę wam niczego sugerować.
A tam co jest? Da się tam jakoś dostać?
Da się.
Ej, moje ciało?
Powinno.
Kiedyś to było otwarte.
Jak to otworzyć?
Moje ciało pod windą sobie tak wisi śmiesznie.
Oh my god.
Ej, idźcie na spektajcie pod windę.
Lewi, co tam piszesz na czacie? Co to ma być?
Hmm.
<laughs> Lewi.
Nikt jest w zasięgu mojego wzroku.
Co nikt nie...
<laughs> Wcale.
Kogo?
O!
Nikt nie zachowuje się poważnie. Podejrzanie.
Nikt zachowuje się podejrzanie.
Podejrzanie.
Dobra, internet mi zgasł, już jestem.
Poważnie się zachowujcie, co wy robicie, ej.
<laughs> No i dobrze, no. No i szukam tych części, Bladi, nie ma ich nigdzie.
No poczekaj, muszę się znowu dołączyć, no.
Kto jeszcze żyje?
A!
<laughs>
A bo ciebie nie ma.
Zaczekajcie chwilę, nie kończcie rundy, tylko się dołączę.
No.
Masz dziesięć sekund. Bo się sama skończy.
dwanaście.
O, pan windowy sobie tu jeździ. Dobry.
Dzień dobry.
A wej, zobacz na spektajcie pod windę.
A jak, jak się zakończyła tamta sytuacja?
Moje ciało pod windą jest przyczepione.
Co?
Kajnex, byłeś zdrajcą i cię od razu wyczaiłem.
Co?
A no rzeczywiście.
Nie byłem zdrajcą.
Wisisz. Wisisz za rękę.
Nie rozumiem tej mapy, ona jest jakaś...
Lub.
Jest dzika, wiem.
Ona jest super, super mapka.
Ale jest dobra, jest dobra. Dużo tam, Traitor ma tu dużo możliwości, to jest fajne.
No, tylko że nie mogą się znaleźć póki co.
No to ich problem, co nie?
Jo.
Ma, ma coś takiego, Traitor może kupić coś takiego jak radar.
Mijamy się.
O!
Czeski.
O!
Ja też mam.
I detektyw tak samo.
Lewi, kup sobie radar.
Ja też, ja, ja mam radar w sumie, ale ja nie ogarniam go.
O.
No ci pokazuję, masz takiego wallhacka przecież.
Może trzeba...
No tak, ale to nie, nie ludzi, tylko nie wiem, co mi pokazuje.
Ej, a ta mikrofalówka?
Nie, bo to co jakiś
Może to ludzie.
No pokazuję ci ludzi.
czas ci pokazuje ostatnią pozycję. Tam chyba co trzydzieści
A, dobra.
A.
sekund.
Hmm.
Jeju.
Muszę, gdzieś tu muszą być części, na bank muszą być.
Hmm.
O!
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 Co się stało tak właściwie?
Wygraliśmy.
Graliśmy.
Nie wiem.
Czas chyba minął, co?
Tak.
Chyba tak.
No minął.
Chyba tak, minął chyba czas.
No.
A, wy tak daleko byliście już.
Dobra, proszę się teraz nie zabijać, bo będziemy teraz robić questa. Będziemy robić questa pod tytułem Znajdźcie mi butlę z gazem. Nie.
Oho! Fajny
No, to jest wasz
Dobra.
questik.
quest. Tak, w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym odcinku robimy questa, proszę się nie zabijać.
No, to jest...
Idziemy ludzie. Naszym zadaniem jest znalezienie butli z gazem, czyli dzisiaj bardzo spokojnie będzie. O! Ej! Nie, to nie jest butla z gazem.
Tak, to...
Musi być na pewnie na piętrze, na dole.
A tu też jest, to jest, to jest po prostu działko.
Butla z gazem na pewno jest w kuchni.
Ło!
Wybuchło coś.
O, może faktycznie jest w kuchni.
W kuchni powinna być, a tak.
Idź, idź poszukać butlę z gazem. Ja tymczasem pójdę. Admiros, chodź ze mną do magazynu może.
Tutaj są pieniądze.
Nie wiem, gdzie jest magazyn.
Tup, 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 tup.
Chociaż nie.
Ej, Paweł, no nie zabijaj mnie, bo teraz idziemy ten.
<laughs> Ja nie
Idziemy szukać butli z
Gazu szukać.
zabijam cię, ja idę.
gazem.
Tu jest
No cicho, bo
No.
Lewi.
Co się robi z tego gazu?
idę.
Admiros, do windy chodź na chwilę, musisz mnie osłaniać, bo
Bombę!
Bombę z gazu?
Paweł jest agresywnie nam, dla mnie.
Bardzo. Bardzo agresywny.
Ugryzę cię, ugryzę cię.
Ja jestem w...
Będę gryzł po kostkach.
Admiros, proszę ci, pomóż mi.
No jest po kostkach.
Ale ja jestem od drugiej strony chyba, wiesz?
No. Ej, no, dlaczego tam winda nie przyjeżdża? Kiedy ona przyjeżdża?
Ej, czemu tam się Skynex? Czemu Skynex się czai za nami, za plecami?
Czemu nie?
Bo on jest taki szczajony za plecami.
Skynex, nie rób nic, bo szukamy, rozwiązujemy tajemnicę.
Ale nie, no ja nic nie robię, ja chcę sobie jechać windą.
Obra, chodźcie tu wszyscy. Proszę się agresywnie nie zachowywać.
Przyczajony tygrys.
Ty smok.
Na pierwsze, znaczy
Wszyscy do windy?
Czemu on stoi tak sztywno?
Poczekajcie za mną.
na drugie.
Nie rób, nie, proszę nie zabijać, bo teraz szukam czegoś ważnego, dobra? Spokój, spokój powiedziałem. To.
Ja poproszę na drugie piętro.
Za chwilę, Skynex, jedziemy na początku, na, na początku się od, od dołu się zawsze jeździ windą.
Ping.
A, <laughs> okej.
Nikt mnie nie
Robi sens.
No co ty robisz, łobuzie?
widzi. Ha, ha, ha. Nikt mnie nie widzi.
Łobuz arbuz.
Jedziecie na sam dół?
O, to jedziemy, jedziemy. Dobra, tutaj musi być
Nie
O.
butla, suwa się, suwa.
dojedziecie chyba.
No, tylko że mnie tutaj nie ma.
Szukajcie, szukajcie składników.
Fajne to takie.
Hej, tu nie ma składnika. Szukajcie składników potrzebnych do zrobienia yy, deton... No, wiadomo.
<laughs> Dena,
Detonato.
Tego tam.
ten, ten.
Detonato na to.
Tamtego też.
Tu nic nie ma. Może w tych skrzynkach jest.
Przyjedzie ta winda, czy nie przyjedzie?
Hmm.
Preza.
O, jedzie już do ciebie. Ona strasznie
Hmm.
No ja myślę.
powoli jedzie.
Hop. Access. Dzień dobry.
O!
Dobry.
Co to za
Co tu się stało się?
Co tu się dzieje?
wybuch? Jest, jest winda, przyjechała, dobra.
Co to za tajne przejście? Jak tam skoczyłeś, łobuzie?
Winda, winda.
Nie da się tu skoczyć. Ej, a Skynex, kucnij tu na chwilę.
Ło.
Kucnij. Ja to zbadam.
Dobra. Jadę na sam dół.
Stałem się drabiną.
Oho.
Co tu jest?
O kurde.
O, tajne przejście.
Ej, zbugowaliśmy się.
No zbugowałeś mnie, no.
Ty mnie zbugowałeś.
Dobra, jeszcze niżej.
Ej.
Hej, jakieś tajne przejście
Kucnij.
Ło.
O, dobra, już.
znalazłem.
Działko.
Dobra.
Też tam chcę.
Nie mam pojęcia, co to robi. Ej, nie mam pojęcia. Paweł, tu jest jakiś przełącznik.
Niak, niak.
Jestem ciekaw, co on robi, co nie?
Który?
No tam był taki, tam w rogu był
Wow.
Hmm.
taki przełącznik.
Słyszałem strzały.
Działko do mnie strzelało.
O nie, przyjechał,
Idę, idę
O, cześć.
przyjechał, przyjechał.
zobaczyć.
Boże, ale mnie wystraszyłeś. Dobra, to jest Admiros tylko.
A, tu jest. Nie wiem.
A tam? Tamto wejście, wentyle?
Chyba że tu.
Lewi, zobacz, Lewi, zobacz.
Ja, ja, czekaj, co? Czekaj, co?
Gdzie jesteście?
Lewi nie zobaczy, bo jest zdrajcą. Haha.
Padłam. Znaczy wyszłam, znaczy...
Hmm.
Dobry. O, witam, witam.
O!
A, ja cię kręcę. Dobra,
Jest
Chcę wyjść, ja
czy ktoś jest...
karton.
chcę wyjść, ja chcę wyjść.
O, i se
Ej, kurczę, my, my
<laughs>
poszli.
naprawdę musimy czekać na windę. Skynex, jesteś zdrajcą, otwórz nam tam drzwi.
Ale nie jestem zdrajcą, jestem niewinny.
No nie wierzę, że ta winda w życiu tu nie przyjdzie.
Ej, zbugowałem się.
Paweł musi być zdrajcą, na pewno.
A gdzie jesteście? Na którym piętrze?
Nie jestem zdrajcą.
Nie wiadomo, nie wiadomo, na którym piętrze jesteśmy.
A, to nie.
Ej, czas się kończy w ogóle.
To ja bym po was pojechał wtedy, bo jestem w windzie.
Ej, no otwórz, otwórz to Skynex, nie możesz?
Nie mogę, bo jestem niewinny.
Hmm, no kurde, nie działa oczywiście.
Może powinienem zacząć się moimi... O!
Paweł, to ty to otwórz.
O,
Nie mogę, bo jestem
Które,
Lewi, weszłaś tam.
niewinny.
I co tam jest?
które drzwi? Które drzwi? Czekajcie.
No, dzień dobry.
O! No cześć.
Panie Admiros Detektyw.
Te drzwi? Proszę bardzo, Bladi, tak.
O, Lewi, Lewi, łobuzie, co tam robisz?
Ale nie, no ja ci otworzyłam drzwi tylko.
Plaga?
Uwaga, zdrajca tu nadchodzi, przygotować się,
Nie jesteś zdrajcą.
Nie.
Paweł.
Ej, nie, wcale nie.
Dobra! To wyprójmy w niego cały
Py.
Ej, czemu?
magazynek.
Dobra.
Co z tą windą?
Py.
Zróbmy tak, jak
Py.
Przygotujcie się.
powinniśmy to zrobić już dawno temu.
Pyk, pyk.
O kurde, czy winda jest pusta?
Pam.
U góry!
Pa. Oj.
Otwórz!
Kto jest zdrajcą?
Coś tam się stało, czy, czy o co chodzi?
Pyk, pyk.
Lewi! Koniec tego dobrego!
Tyś, tyś!
Lewi!
Twoje rządy się skończyły, Lewi, bo nie chciałeś nam...
Cwaniara.
O nie, Lewi jest zdrajczynią.
Ojej, skąd to?
Tak?
O!
No.
Uuu.
O,
Udało się, jest!
Graliśmy, jej.
o.
Pokonali zdrajców.
No i nie znalazłem w końcu tego, tej butli.
Hmm.
Na pewno tu jest ta butla, Admirosie?
Może i nie ma.
No nie ma, no kto ci powiedział?
A patrzyłeś w luku bagażowym?
A nie patrzyłem w sumie.
A widzisz.
Co to za zabijanie po końcu rundy? Ej.
Nie.
A nie wiedziałem, że ty jesteś tam.
No ja byłem tam, byłem.
<laughs> Teraz już wiem.
<laughs> No.
Mogłeś zapytać, czy tam kogoś nie ma, dopiero rzucić granat.
No. Ej, mogę tam rzucić granat?
W sumie.
Bo czy jest tam ktoś?
Bez pytania.
<laughs>
Rzuciłeś. Był u siebie.
Hmm.
Dam, dam, dam. Ej, drzwi. Dam, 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 dam.
Granat dymny.
Naprawdę, to mnie, to mnie zastanawia, szczerze mówiąc.
Wow, wow, wow! Co to jest?
Disco.
Co to za smoki?
Ktoś rzucił.
To są zmyłki. Zmyłki, smoki. Ło, nic nie
Smoke,
No, smoki
widzę.
smoke.
Gdzie ja wylądowałem?
zmyłki, ale...
Ło.
No nie wierzę, że w całej mapie nie ma nawet odrobinki butel, butli jakiejś takiej.
No nie ma.
O!
To nie?
A nie ma.
No bo zobacz, Admiros, Admiros, jesteś tu?
A to trzeba tylko tą butlę przynieść?
No bo mi się wydaje, że tu trzeba złączyć te miejsce, widzisz, złączyć ten, w sensie znaleźć części, to coś zbudować.
Nie wiem, gdzie jestem. O, jestem.
O, jesteście, cześć.
Hmm, to jest zwykłe działko.
Ale te działka to wszędzie się pojawiają w ogóle.
No.
Ale trzeba je tu
O,
O, drugie takie
zbudować, o to
patrzcie,
widziałem.
chodzi.
Jerzyk.
Chyba.
A co ona zrobi?
Nie.
Patrzcie, mały Jerzyk tu jest.
Dziurę zrobi w tym kwadracie.
Aha. A może to jest pod inny tryb w ogóle, co?
Bo to, to jest jedyny sposób. Tędy się trzeba dostać do tego. Tędy się trzeba dostać do, do
Nie, nie.
Ej, co mnie bijesz?
siedziby pilotów.
Halo?
Na pewno tak jest, tylko nie wiem jak jeszcze. Hmm.
Hmm.
A może tu są w tych rzeczach?
Może to trzeba...
Bo tu są jakieś różne rzeczy leżą na fotelach.
Hmm. No musi tam być to. No tak, tu mówię ci, to musi, musimy to zbudować, żeby to zrobić, co nie? Tylko jak? Może z gaśnicy?
Może to jest w traitor roomie jakimś.
<laughs> Sherlock Holmes chodzi.
Sherlocku.
E, ja mam butlę z gazem.
Gdzie?
Masz butlę z gazem?
Masz?
Skąd?
Nie, to
O, przyniósł,
E,
nie jest. To
ale to
jest
jest gaśnica.
nie...
taki pokój.
Ej, to jest gaśnica.
To jest gaśnica.
Ale tutaj, tutaj traitor musi to otworzyć.
<laughs> Traitor?
O, gdzie jest pokój?
Tutaj jest klapa.
Pokaż to.
Trzeba zejść na dół.
O.
E, przez... Tam za chłodnie trzeba iść.
Za chłodnie?
Za chłodnie?
Za chłodnie?
W stronę chłodni.
Za chłodnie?
Coś tutaj jest... Za chłodnie?
Może trochę niżej pójdziecie. Może później niżej.
No tam za chłodnie. O, tutaj.
Tam za chłodnie?
Jeszcze niżej?
Chodźcie tu.
O kurde.
Tu?
No.
Brzmi
I chodźcie tutaj
O.
podejrzanie.
na dół.
No.
Gdzie jest ten pokój dyrektora?
I tam jest butla.
Tam trzeba
I
Dyrektora?
otworzyć.
tutaj musi
Kurde, faktycznie.
O, faktycznie tu jest.
otworzyć traitor.
Dobra, jak się tutaj dostać do środka? Przyznajcie się.
Traitor.
Tędy.
Mm.
Ale tylko traitor się tam może dostać.
No to traitor otwieraj.
No, traitor, otwieraj.
Traitor, otwieraj.
Otwieraj, traitor.
Traitor, otwieraj, powiedziałem.
Otwieraj, traitor.
Traitor, otwieraj.
Nie no,
Traitor, otwieraj.
Traitor, otwieraj.
Sezamie, otwórz się.
No otwieraj, Traitor.
O.
O! Ej, kto to?
No traitor, o.
Ło!
Skynex!
Ło!
Co tu się stało
Nie, to nie.
Poli się!
się?
A nie, jednak się nie da tutaj.
Poli się!
Kto to zrobił?
O, spoliło mnie.
Paweł, to ty?
Ej, plan nie wyszedł.
Aj.
Nie, nie. Jak mnie zabił?
No i co? Byliśmy tutaj przecież.
To jednak nie ty.
<laughs>
Kurde.
No,
To jednak
Jednak nie ty.
nie wyszedł plan jednak.
nie ty.
Hmm.
Jednak Paweł był niewinny.
Ej!
Jak się okazało, Paweł był niewinny.
Oho.
Nie!
Oho. Wszyscy się pozabijali
Kurde!
Jak to się otwiera, pytam
już teraz.
A!
się?
Nie da
To jest
Nie da się tego
się.
dziwne.
otworzyć.
Nie da się, bo zabiliście traitora.
Hmm.
Traitor zginął! Kurde.
Ło.
Ale
Tych traitorów to
Jak to mogło się stać w takiej grze?
nie da się chyba tu jednak wejść.
już...
Może się nie da tu wejść chyba.
Może starczy tego traitorowania.
No dobra, wystarczy już.
No.
Szkoda, nie odkryliśmy
No.
No.
Tak?
tajemnicy. Może kiedy indziej odkryjemy tą tajemnicę.
Kurde.
Widzowie nam podpowiedzą. Elo, elo.
Na pewno.
No.
Jojo.
Cześć.
Eee.
Elo, elo.
Trzymajcie się. Ejos.
Ej.